To musisz potem cały kolejny rok, pomimo że masz jeden miesiąc okresu wypowiedzenia, przyszedł mail, że przepraszamy bardzo, że ten Widerruf nie został opracowany. Hej, Krystian Dekancelaria. Moi kochani, dzisiejszy odcinek, no miałem trochę dylemat, czy właśnie umiejscowić go w Denawigatorze, czy w ubezpieczeniowych historiach. Postanowiłem, że z racji, że jest to właśnie też no, ciekawa historia, która temu towarzyszy, że umieszczę to właśnie w ubezpieczeniowych historiach. O co w tej historii właśnie, jak to tutaj wyglądało, czyli jak, a automatycznie jest to pewnego rodzaju nauka dla Was, czyli informacja, jak właśnie powinieneś wypowiadać swoje umowy, czy ubezpieczeniowe, czy jakiekolwiek w Niemczech. Czy to jest czasami umowa o internet, czy to jest czasami umowa o komórkę, różnego tego typu rodzaju umowy, to zwracaj na to uwagę, ponieważ jest różnica między okresem wypowiedzenia a okresem trwania umowy. Natomiast w tej historii jeszcze chodziło o coś zupełnie innego. Tutaj bardziej chodzi o tą formę, w jaki sposób te dokumenty dostarczać. Natomiast na początku powiem Wam właśnie, że czasami zgłaszają się do nas klienci, którzy mają jakiś problem na przykład, gdzie błędnie się do nas zgłaszają, bo tym się nie zajmuję, czyli nie zajmuję się ogólnie pomocą w wypowiadaniu umów, czy w jakichś wadach prawnych, broń Boże, nie jestem też prawnikiem, ale też takim serwisem biurowym, czyli właśnie pomocą w zawarciu, wypowiedzeniu umowy itd., itd. Takimi rzeczami się, jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy, nie zajmuję. Ubezpieczenia jak najbardziej oczywiście tutaj sprzedaję. Natomiast właśnie tak, zwróćcie uwagę, że okres wypowiedzenia, czyli na przykład, no, bierze ktoś z Was umowę na przykład na internet i pyta, jaki jest okres wypowiedzenia? A, proszę Pani, Pani się nie martwi, miesiąc. Okej, miesiąc. No i dobrze, i umowa jest podpisana, no i powiedzmy za pół roku coś tam internet, coś tam, nie wiem, może nie działa do końca poprawnie, albo nie tak, jakby się tego oczekiwało, albo znalazłaś lepszą ofertę. No i okej, to dzisiaj jest 19, piszę szybko wypowiedzenie, to jakoś tam od pierwszego przyszłego miesiąca albo od 1 lutego najpóźniej będę mógł zmienić operatora. No i przychodzi wbrew naszym oczekiwaniom potwierdzenie takiego wypowiedzenia, no na przykład z datą, tylko że nie w roku 2022, tylko na przykład dopiero w 2023, czyli na przykład 1.1.2023. Czemu tak się dzieje? Ponieważ na przykład, bo nie na przykład, ale ponieważ mamy okres trwania umowy, który na przykład może być rok. Umowa trwa rok, a okres wypowiedzenia jest miesiąc, czyli zależy, czy umowa, wypowiedzieć ją można zawsze na bieżąco, zależy kiedy została zawarta, czy na przykład często są umowy tak skonstruowane, że można je z końcem roku wypowiedzieć. Natomiast w danym roku powiedzmy minimum 6 miesięcy albo 5 miesięcy musi ona trwać. Czyli zawsze z końcem roku, ale kalendarzowego i miesiąc wcześniej, czyli na przykład zawsze do końca roku możesz wypowiedzieć umowę, ale miesiąc wcześniej, czyli najpóźniej do końca listopada. Do końca listopada. I wtedy ten grudzień jest tym jednym miesięcznym okresem wypowiedzenia i od stycznia możesz zmienić. Natomiast jeżeli to przegapisz na przykład, to musisz potem cały kolejny rok, pomimo że masz jeden miesiąc okresu wypowiedzenia, ale minimalny okres trwania umowy z informacją, że jeżeli ona nie zostanie wypowiedziana, przedłuża się o kolejny rok. Natomiast dobrze, to jest jeszcze tutaj taka techniczna kwestia, natomiast wracając do historii, żeby nie odbiegać za bardzo od tematu. Tak, kakao. Kto z Was lubi kakao pić, między innymi też na święta właśnie, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, jakie macie w ogóle świąteczne ulubione potrawy, napoje, zupy, cokolwiek uwielbiacie jeść na święta, piszcie w komentarzu, co uwielbiacie jeść zawsze na święta. Dobrze. W tej historii wyglądało natomiast tak, że chodzi tu o formę, no bo teraz tak, jak wysłać wypowiedzenie? Zdjęcie wyślę przedstawicielowi, może na WhatsAppie, może wyślę jakiś list, może jakiegoś maila napiszę, może wyślę faks. Jak to w Niemczech wygląda? Najoficjalniejsze formy wypowiedzenia są dwie. Faksem i pocztą, natomiast zawsze za potwierdzeniem odbioru w minimalnym, powiedzmy, stopniu, czyli za potwierdzeniem samego wrzucenia do skrzynki, bo takie potwierdzenie też jest w Niemczech. Czyli te dwie opcje powinny być robione. Mailowa droga w Niemczech oficjalnie nie istnieje, prawnie oficjalnie nie istnieje. Są firmy, powiedzmy w skali Niemiec nie istnieje, a w skali świata moglibyśmy powiedzieć, no co jest bardziej potwierdzającego niż to, że wysłałem maila i on doszedł. Na przykład. Natomiast no, w Niemczech to nie działa. Może myślą, że mail to może być bardzo taka, powiedzmy, ta osoba, do którego należy ruchome, można zgubić hasło, można nie, może to, może być tamto. I tak samo no, jak firma jakaś, to też tak samo może w tej sytuacji się zachować, że jednak był błąd w tym adresie mailowym, czy nikt tego nie odczytał i tak dalej, i tak dalej. Czyli oficjalnie prawnie mail nie jest akceptowany. Najskuteczniejszą formą przekazywania wypowiedzeń jest właśnie faks, drogą faksową, ponieważ tam mamy wysłane i od razu w ręku mamy potwierdzenie, że ktoś to dostał, otrzymał i tyle. Ja na przykład używam osobiście takiego elektronicznego faksu. Taki faks możecie też używać, na przykład możecie sobie konto założyć na takich portalach internetowych, no i tam PDF się ładuje i to się faksem komuś na to urządzenie, ten faks po prostu pod ten numer faksowy po prostu wysyła, czy to jest jakaś kasa chorych, czy to jest jakiś ubezpieczyciel, czy to jest jakaś firma z internetem, telewizją, czy cokolwiek, to właśnie tym faksem to można nadać i od razu masz potwierdzenie, że to doszło. Dokładnie. No i druga taka forma, która też jest no, oficjalnie uznawana, no to jest pocztą za potwierdzeniem. Natomiast wiadomo, tutaj też ten list idzie te 2-3 dni czasami, a jak się zagubi, no to też <laughs> na to powiedzmy nie masz też wpływu. A faks jednak jak przynajmniej za kilka, nie wiem, minutę, dwie, bo z reguły tyle trwa, aż dostanę z reguły potwierdzenie na maila, czy on doszedł, no to jak dojdzie, no to dostanę informację, że nie wiem, że był błąd jakiś czy coś takiego, ewentualnie skoryguję jeszcze numer i tyle. A na przykład wyobraź sobie, że wyślesz list, piszesz źle adres na kopercie, no i to co, wysłałeś, masz potwierdzenie, a on na przykład za tydzień wróci do Ciebie z powrotem, bo źle napisałeś adres, źle napisałeś na przykład, nie wiem, odbiorcę czy cokolwiek innego. Także, no i dobrze, no i jaka historia, którą chciałem Wam dzisiaj, którą się Wami dzisiaj chciałem podzielić? No właśnie, dla jednego klienta, który mnie no przed właśnie miał taką umowę na ubezpieczenie, pamiętam, to było ubezpieczenie emerytalne, bardzo niekorzystne, nawet nie wiedziałem, że takie umowy są w Niemczech dopuszczone do rynku, gdzie pierwsze ileś tam w ogóle tysięcy składek, które musiał płacić, najpierw wpłynęłoby na prowizję maklera. No, to Wam powiem, bardzo nie w porządku model. I to było nawet zaznaczone, że z uiszczeniem pierwszej składki jest obowiązkowe już zapłacenie całej tej prowizji temu maklerowi. Straszna umowa. Normalnie tak to wygląda, że nawet, co jest niekorzystne, ale normalnie nawet, nie wiem, klient oszczędza 2-3 miesiące w każdych takich poważnych, powiedzmy, koncernach i on może z tego nawet za te 2-3 miesiące zrezygnować. Czy to jest dla niego korzystne? To jest inne pytanie, ale może zrezygnować. To, co wpłacił, minus jakieś tam koszta, ale jakaś część tego, co wpłacił, są koszta, a nie, że pierwsze tam ileś tysięcy, które w ogóle płaci, to będzie szło na te koszta. To jest naprawdę coś mrożącego krew w żyłach. Jeszcze nigdy przedtem nie widziałem takiej umowy. Ale zawsze czytajcie to, co macie, także analizujcie to i dopytujcie. Na szczęście zawczasu przyszedł i tam prosił mnie, żebyśmy zrobili Widerruf, bo jeszcze ta szansa była, czyli takie odstąpienie od umowy. Odstąpienie od umowy to jest taka zaleta, że tutaj w Niemczech na przykład można się dziwić, ale ja mogę internet zamówić przez telefon, a jak coś tam, nie wiem, ktoś mi skłamie, na przykład tą składkę, jaką będzie trzeba płacić, a się okaże, że będzie drożej i tak dalej. Nie musicie się tego obawiać, bo wszystkie dokumenty, które do Was przychodzą, potem przychodzi umowa, potem już, która teoretycznie nie była nawet podpisana, ale zawarta właśnie za pośrednictwem telefonu, Możecie zawsze zrobić tak zwany Widerruf i to jest z reguły albo 14, albo 30 dni. Jeszcze musiałbym doczytać, bo tutaj się rozróżnia między formami zawarcia tych umów, ale minimum te 14 dni macie właśnie z reguły na odstąpienie od takiej umowy i tam nie trzeba podawać przyczyny, czyli bez pobrania ani jednej składki, bez niczego, tylko umowa przychodzi, patrzysz, pan przy telefonie mówił, że to będzie 35 euro, a tu jest 55 euro. Coś się nie zgadza. No to wysyłam prosty formularz, ich widerrufe diesen Vertrag, bla, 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 numer umowy i wysyłasz właśnie czym? Najlepiej faksem. I czemu właśnie o tym wspominam? No właśnie, bo taki właśnie faks też odesłałem wtedy. I tyle, sprawa zapomniana i po wszystkim. No i teraz minęło, nie wiem, 3-4 miesiące i klient do mnie dzwoni, pisze wiadomość i mówi: panie Krystianie, ale tutaj mógł pan spojrzeć, bo mi dalej pobierają z konta. Ja zauważyłem, ja nawet nie zwróciłem uwagi, ale teraz patrzę, oni mi z konta pobierają te składki za tą emeryturę, a nie mieli ani jednej pobrać. A ja potem mówię, o kurczę, pierwsze co, oczywiście myślę, nie wiem, przeoczyłem, nie wysłałem faksu, może zapomniałem, może, nie wiem, może przyszło błąd wysłania tego faksu, a ja to przeoczyłem. Nie mam pojęcia. No ale loguję się na skrzynkę faksową, patrzę, faks wysłany, nadany, kiedy, potwierdzenie też jest wysłania faksu. No i co? No dobra, to dzwonię pierwsze co właśnie, biorę od razu upoważnienie i dzwonię tam od razu do tej firmy i właśnie się dowiaduję, że nie, no umowa trwa, tego Widerruf oni nie widzieli, nie wiadomo w sumie co ten. Ma pan faks, to proszę wysłać potwierdzenie tego faksu. No i tu kluczowy moment, bo gdybym tego potwierdzenia teraz nie miał, albo nie wysłałem tego faksem, tylko gdzieś na maila na przykład, czy w ogóle, nie wiem, powiedział przedstawicielowi, to weź mi pan to wypowiedz, on powiedział, tak, tak, no to ja panu to wypowiem, ja panu to wypowiem. Ja panu to wypowiem. Nie ma takiej mocy prawnej, chyba że jest to makler taki niezależny, to wiadomo, to może, natomiast no, takiej sytuacji to ostatnio znowu z takim klientem miałem <laughs> taką sytuację. Okej, czyli makler taki niezależny, pierwsze co, wszystkie umowy, jakie ma klient, oczywiście ogólne upoważnienie, czyli upoważnienie do wszystkiego, na wszystko i do wszystkich firm wysyła to upoważnienie i wszystkie umowy, które się da, tylko wypowiada. Klient potem dzwoni i mówi, ja dzwonię do niego, on mówi, nie, mówi, nie wiedział, że to zostało powiedziane, on nie chciał tego wypowiadać, a makler wypowiedział. No ale dobrze, taki broker niezależny, wiecie. Ale dobrze, no tak, bo jak się nie pracuje właśnie pod skrzydłami jakiegoś dużego koncernu, tylko na własną rękę, to trzeba sobie takie upoważnienie właśnie załatwiać od klienta. Często to się za dużo o tym nie mówi, tylko się jakoś ładnie to tłumaczy, no, że tam muszę pana upoważnienie, bla, bla, i się jedną z kartek podsuwa do podpisania. A potem z tym upoważnieniem się robi wszystko, bo to jest takie zwane Generalvollmacht, czyli takie generalne upoważnienie i do wszystkich ubezpieczalni w imieniu klienta, jako że niby jest się jego teraz wielkim przedstawicielem we wszystkich firmach, jeżeli chodzi o ubezpieczenia, wysyła wszystkie umowy, wypowiada, klient o tym nic z reguły nie wie. Nagle za miesiąc, dwa, czy tam się dowiaduje, że ma inne umowy w innych firmach No, czy dlatego, że one były niekorzystne? No nie zawsze, no nie zawsze. Za to, że <laughs> nie podpisze z klientem nowej umowy, nie zarobi. Podpisując z klientem nową umowę, czy w jego imieniu taką umowę wślizgując gdzieś, zarobi. Także no, stąd są te duże. Także na to zawsze uważajcie. Ale dobrze, dobrze. Do rzeczy. No i właśnie na szczęście wysłałem ten, no i tam też wysłałem i nic nie słychać, żadnej odpowiedzi, nic. No i za 2-3 dni dzwonię, żeby zapytać, powiedzieć tam jeszcze raz, jak to wyglądało, powiedziałem, że wysłałem maila. Tutaj jeszcze nie widzę. A nie, dobrze, dobrze, mail doszedł mail, czy tam pan to potwierdzenie wysłał tego faksu. Okej, dobrze, to no i tam, to tam dostanie pan potwierdzenie, że to opracowujemy, czy coś takiego. To oczywiście też dopytuję, jak dostanę potwierdzenie, czy do mnie zadzwonicie, czy macie numer zapisany, czy dostanę maila, czy co, czy odpowiedź na tego maila, bo wiele firm też nie odpowiada wcale na maile klientom, bo to jest jako tam dane wrażliwe i to też nie może być w mailach udostępniane, tylko dopytałem zaraz, gdzie, jak precyzyjnie. Dobrze, dostanie pan maila. No i się okazało, że już albo pod wieczór, albo następnego dnia z rana przyszedł mail, że przepraszamy bardzo, że ten Widerruf nie został opracowany i tutaj zaraz w ciągu tam też napisali chyba w ciągu 14 dni roboczych zostanie to opracowane. I sprawa jest, mam nadzieję, że na tą chwilę załatwiona. Jak nie, będziemy walczyć, nie ma problemu. Bardzo chętnie czekam na takie sytuacje. Oczywiście nie życzę sobie ani nikomu, ale też warto zawsze walczyć o swoje. Tak, przepyszne kakałko. Także, moi kochani, życzę Wam dzisiaj z tego miejsca wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, jeżeli byśmy się już nie widzieli, nie słyszeli. Wczoraj też dawałem live'a na temat obostrzeń na Facebooku, natomiast jak, na jakiej podstawie możecie z Polski do Niemiec wjeżdżać, bo jeszcze tydzień przedtem, bo co niedzielę o 11 jest live na Facebooku, był live na temat tego, jak z Niemiec do Polski można wjechać, a teraz jak z Polski do Niemiec, czyli jak będziecie po świętach wracali do Niemiec, to jakie są obostrzenia, czy trzeba się meldować, czy jest kwarantanna, co z dziećmi od 12 po 12 roku życia, czy jak mam test, czy mam szczepionkę i tak dalej. I wszystkie te tematy raz na zawsze rozwiałem dla Was. I to wszystko. Także dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!